Zobacz, delikatny, codzienny makijaż, naturalny look. Zrobiłam przy użyciu tak minimalistycznej paletki. Jest tutaj złoto, nasze ulubione, które zawsze pokazuję na oku i na policzku. Jest bronzer również na oku i na policzku. I róż na oku i na policzku. Różu nigdy nie za dużo. Takie kolory. Naturalna, super ekstra nawilżająca pomadka. Taki kolor, naturalny róż i z edycji limitowanej jeszcze kilka mam. Violet Lilac konturóweczka, która przez chwilę była szkoda, bo jest taka cudowna. Na co dzień i naturalny wygląd. Oczywiście tusz do rzęs, kredeczka do brwi i krem C C. Krem C C, który przepięknie wygładza, dba o skórę, bo jest barierą ochronną pomiędzy niesprzyjającym środowiskiem a y, naszą twarzą, chroni nas, otula i w połowie jest to krem nawilżający, a w połowie balsam koloryzujący. Zapraszam wszystkie kosmetyki dostępne u mnie, jeśli nikt inny Cię nie obsługuje. U mnie miało być.